Jest taki czas, co wszystkie łzy w śmiech przemienia i taka moc, co całe troski i smutki w radość wielką odmienia.
Jest też i siła, która wypełnia wszystkie serca świata wielkiego. To właśnie magia świąt Narodzenia Syna Bożego.
W tym dniu magicznym istnieje taki rodzaj ciszy, że każdy wszystko i wszędzie usłyszy.
Sanie po niebie wśród obłoków mknące i gwiazdy na dach w ciszy samotnie spadające.
A wszędzie snuje się ufne czekanie. Czekajmy, bo cud na pewno w tym dniu się stanie.
Niech magią śnieg wspólne chwile oprószy, tak by w dziecięcą radość zanurzyć się po uszy.
A skoro już przyjdzie Boże Narodzenie, niech miłość wielkość wszystkich was odzieje.
I niech ten czas w dobro obfituje, i niechaj tę dobroć każdy w swym sercu poczuje.
A gdy wyruszą w drogę z darami Trzej Królowie, oderwij od zmartwień zatroskaną swą głowę.
I nim się w żłóbku dzieciątko poruszy, raczcie wysłuchać życzeń od szkolnych wolontariuszy.
Dziś w sercach mamy dla Was życzenia spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Niech boska dziecina szczęściem Was otoczy, a wszystko, czego pragniecie, po myśli Waszej się toczy.
Niech wszyscy wokół ciepłem serc was obejmą i wszystkie złe chwile w siną dal odejdą.
A gdy w dłonie weźmiecie opłatek malutki, niech w waszych sercach zagrają wzruszenia nutki.
Niechaj na zawsze pozostanie z wami szacunek i mądrość obdarowana naszymi słowami.
Co w nowym roku, jakże znów długi, niech przyjacielem będzie jednemu drugi.
Niech się spełnią wszystkie plany i dążenia, a worek doświadczeń zamieni się w dobre wspomnienia.
Na koniec jeszcze z łezką wzruszenia w oku.
Mówimy do Was.
Do
siego roku!